W razie czego przykłady.
Dobry wieczór raz jeszcze Państwu i dobry wieczór naszemu drugiemu gościowi, gościni, pani profesor Katarzyna Kłosińska, przewodnicząca Rady Języka Polskiego, Uniwersytet Warszawski.
Jak pan?
Pani profesor, po co nam te zmiany? Bo opisywaliśmy je w wydarzeniach dzisiaj bardzo szczegółowo i skrupulatnie, ale czy to nie jest jakieś takie pójście na łatwiznę, że skoro już tak jest, to uznajmy to dla świętego spokoju, żeby ludzie nie mieli poczucia, że popełniają błędy?
No nie do końca, dlatego że przede wszystkim chodzi o to, żeby zlikwidować, i tak się stało, pewne nieścisłości, pewne takie sytuacje, gdzie jest mnóstwo wyjątków. Na przykład zapytam pana, jakby pan napisał rachu ciachu, z kreseczką, z przecinkiem czy bez...
No chyba z kreseczką.
A na przykład bij zabij.
Bij, zabij, chyba też z kreseczką.
A nie, bo bij zabij to już z przecinkiem, a bum bum.
To pewnie oddzielnie po prostu.
No tak, to akurat tak. I teraz i chodzi o to, że na przykład tego typu połączenia, właściwie pisownia tego typu połączeń nie rządziła się żadną regułą, tylko w zasadzie każde takie połączenie trzeba było znajdować w słowniku. Teraz pisownia każdego takiego połączenia właściwie będzie mogła być trojaka, z kreseczką, czyli z łącznikiem, z przecinkiem i bez niczego. A na przykład super żona, jakby pan napisał?
Absolutnie mam super żonę, więc mogę się pod tym podpisać oddzielnie.
A to teraz już poprawnie. A do wczoraj to było błędne, dlatego że takie cząstki były pisane łącznie, tylko wyłącznie.
No ale właśnie, pani profesor, no to może jeśli bym popełnił do wczoraj ten błąd, to może trzeba było, jak do tej pory, postawić mi jedynkę na lekcji, jeśli nie pamiętam, albo podkreślić błąd i powiedzieć, no sorry, popełnia pan błąd.
No ale, no wie pan, można by tak zrobić, tylko że czemu by to służyło? To znaczy ta zmiana, która się dokonała, to jest zmiana dotycząca zasad tak zwanych konwencjonalnych, czyli tylko i wyłącznie, czyli mała, wielka litera i pisownia łączna i rozłączna i z łącznikiem. I konwencjonalnych to znaczy, że umówiliśmy się, ktoś kiedyś się tak umówił, że takie cząstki na przykład jak super, mega i tak dalej pisze się łącznie, a na przykład, że jakieś inne pisze się rozdzielnie, prawda? I to można powiedzieć, że nie było specjalnego uzasadnienia, dlaczego akurat tak, a nie inaczej. A jeszcze tylko zapytam, na przykład cmentarz rakowicki, cmentarz wielką czy małą?
No pewnie, znam już zmiany.
A do wczoraj, a do wczoraj.
Do wczoraj rozumiem, że cmentarz byłby małą literą pisany.
A cmentarz powązkowski?
No pewnie też.
Nie. Cmentarz rakowicki pisało się do wczoraj małą, słowo cmentarz, a cmentarz powązkowski słowo cmentarz wielką.
Bo była nazwa własna, tak?
Nie, oby są.
To dlaczego było tak?
Bo nie, a właściwie <laughs> dlatego, że ktoś tak jakby wymyślił, ktoś się tak z kimś umówił, że to będzie mało, a to będzie wielką.
Aha.
Więc chodzi...
Ale na tym trochę polega w ogóle zasada języka polskiego, że kiedyś umówiliśmy się na jakieś czasem nawet nielogiczne czy bezsensowne przykłady i tłukliśmy to w szkole.
No nie. Nie, to znaczy nie. Jeśli chodzi o ortografię, to ortografia rządzi się czterema takimi zasadami. Zasada fonetyczna, to znaczy piszemy tak, jak mówimy, czyli na przykład krowa. Prawda? Zasada morfologiczna, to znaczy, że wyrazy, które są ze sobą jakoś powiązane, mają, na przykład są formami tego samego słowa, piszą się w podobny sposób. Czyli na przykład krówka piszemy przez W, mimo że słyszymy f, no bo jest krowa, prawda? I zasada, i tak samo o i u kreskowane.
Ale były takie słowa na przykład jak pineska nieszczęsna, która już dzisiaj chyba jest...
No tak, ale to są niewiele, czy pasożyt, który kiedyś był pasiżytem i tam było RZ, no bo pochodziło od słowa, no, które oznacza miejsce, gdzie plecy tracą swoją szlachetną nazwę. I tak, no oczywiście, i to były te sprawy takie umowne, ale to były pojedyncze sytuacje. A inaczej mówiąc, te zasady, które tutaj zostały zmienione, znaczy te zmiany dotyczą tylko tych sytuacji, które, tak jak powiedziałam, wynikały z tego, że ktoś kiedyś tak wymyślił, że tak będzie i w zasadzie wtedy nawet już to nie miało specjalnego, albo miało uzasadnienie, gdyby było całościowe, albo nie miało, bo tak naprawdę to jest wszystko jedno, czy my będziemy pisać, znaczy dla języka to jest wszystko jedno, czy wszystkie cmentarze by się pisało i apteki, i nie wiem, tam restauracje wielką literą, a czy małą, tylko chodzi o to, żeby było jednolicie i właśnie to tak teraz będzie.
No dobrze, a chciałem jeszcze zapytać o ten zarzut, od którego zacząłem w sumie, że to jest próba wyjścia naprzeciw temu, że zbyt często popełniamy jakieś błędy, że się coś przyjęło i niekoniecznie w tych akurat zmianach, ale wraca taki zarzut, że idziemy właśnie na łatwiznę.
Wie pan co? Znaczy, jeśli chodzi o ortografię i o te zmiany, one były przygotowane na podstawie bardzo, bardzo, bardzo dokładnych analiz. Analiz mnóstwa tekstów, tekstów na przykład maturalnych. Zdajemy sobie, znaczy zakładamy, że jak uczeń idzie, podchodzi do matury, no to jednak stara się pisać jak najlepiej, prawda? Nawet na podstawie takich dyktand, które są organizowane, czy to ogólnopolskie, czy w różnych tam miejscowościach, szkołach i tak dalej. I teraz okazuje się, że tak, no, ktoś, kto startuje w takim dyktandzie, no to też w zasadzie powinien znać zasady. A okazuje się, że z tym właśnie miał kłopot. To znaczy, że tego typu błędy były popełniane nawet właśnie w takich sytuacjach jak dyktanda. No i wielu, wielu innych. To i też na przykład czasopisma. Bardzo wiele nawet dobrych czasopism taki, gdzie jednak ta korekta jakoś tam istnieje, pisała wbrew tym zasadom, które do wczoraj obowiązywały. To nie jest tak, że myśmy sobie usiedli, Rada Języka Polskiego, i wymyślili, no dobrze, to będzie tak, a to nie, to po staremu, a to po nowemu. Nie, to było bardzo przemyślane i bardzo oparte na bardzo solidnych podstawach.
A ten wzorcowy przykład tych zmian, czyli właśnie to, żeby będąc mieszkańcem Warszawy, będę już warszawiakiem, czy też warszawianinem pisany wielką literą?
Ale nie, chwileczkę, chwileczkę. Czy warszawiak, czy warszawianin, to jest kwestia zupełnie nieortograficzna, tylko to jest kwestia słowotwórcza i tu w ogóle myśmy nic, znaczy w ogóle nic z tym, nie, to nie ma w ogóle związku z ortografią, byśmy nic takiego nie zadecydowali, że trzeba być warszawianinem, a nie warszawiakiem.
To prawda? Nie, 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 ja mówię tylko, czy wybierając między tymi dwiema określeniami nawet, będę już wielką literą pisany.
A tak, oczywiście, tak, teraz to będzie wielką.
A dlaczego?
A dlaczego? A dlaczego dotychczas było tak, że od nazwy mieszkańca regionu w górę, czyli na przykład Małopolanin, Ślązak, potem Polak, no bo to w górę to było wielką literą, a od nazwy mieszkańca miasta w dół małą.
Ślązak, tak. Mhm.
Warszawianin, czy warszawiak, czy nie wiem, tam radomianin małą, Ochocianka, Mokotowianin małą, że przywołam dzielnice warszawskie.
Może ktoś uznał, że właśnie coś kiedyś, tak?
Dlaczego tak było? No dobrze, no dobrze.
Że państwo czy region to jest jednak coś więcej, pewnie jakaś tożsamość, a miasto niekoniecznie.
No nie, to nie.
Kombinuję, ale może...
To znaczy, no właśnie o to chodzi, że to nie miało żadnego uzasadnienia i teraz, ponieważ tu były bardzo często też popełniane błędy i to właśnie na przykład w tych pracach maturalnych albo w tych dyktandach różnego rodzaju, no to po prostu nie ma sensu utrzymywać martwych przepisów.
Pani profesor, a czy Rada Języka Polskiego wyznaczy kiedyś takie wytyczne co do feminatywów? Bo dzień w dzień, kiedy tylko gościem jest kobieta, pani minister, pani europoseł, pani poseł, wszystko jedno, męczę się przy przedstawianiu tego gościa.
Znaczy, w sprawach feminatywów Rada się wypowiadała, nie pamiętam, chyba w 2019 albo jeszcze później i napisaliśmy bardzo wyraźnie, że język polski stwarza bardzo wiele możliwości, wręcz można powiedzieć nieograniczone możliwości tworzenia nazw żeńskich od nazw męskich, a więc jakby z punktu widzenia językowego to nie powinno być żadnym problemem, a należy pozostawić decyzję no, mówiącym, tym, do których się ta nazwa odnosi.
Czyli tak naprawdę to kiedyś wymusi uzus, czyli praktyka codzienna.
Tak, zawsze, to znaczy wszystko w języku wymusza uzus, czyli praktyka.
Bo czasem łamię sobie język, czytając o sekretarzyni stanu. Dla mnie to brzmi trochę...
No tak, ale nie, to znaczy, no, może pan tak nie pisać, przecież nie ma obowiązku używania tej nazwy.
Nie, ja wiem. Natomiast zastanawiam się, czy dojdziemy do reguł w tej sprawie jakichś, czy to tylko będzie...
Może być sekretarz stanu. Nie, bo tego typu sprawy nigdy nie są uregulowane. To znaczy nigdy tutaj żadnych reguł nie ma. To jest kwestia przez wiele, wiele, wiele lat, nie wiem, wiele dziesiąt nawet, to będzie kwestia taka, no, wyboru, prawda? I teraz, no,
Albo się przyjmie, albo się nie przyjmie.
Albo się, znaczy już się przyjmują te nazwy żeńskie i to jest zresztą wygodne w języku, bo pomijając sprawy takie no, światopoglądowe, czy takie obecności kobiet w życiu i w języku i przez to w życiu publicznym, no to jeszcze trzeba powiedzieć, że na przykład takie zdanie fizyk zakochał się w chemik, albo rozmawiałam z nową fizyk, no to trochę brzmi
To prawda. No tak, to też łamie sobie koślawo, tak.
koślawo, prawda? No to dlatego z fizyczką, zresztą w takim języku potocznym to jest od dawna już używane. W szkole dzieci wszystkie mówią fizyczka, chemiczka, matematyczka.
Panie profesor, to jeszcze jedna sprawa. We wrześniu wydaliście w Radzie Języka Polskiego, wydali państwo komunikat w sprawie języka pogardy.
Mhm.
Zastanawiam się, czy to jest takie no, bicie na alarm pod tytułem obowiązkowego trochę troski o język, czy jednak widzi pani gdzieś przekroczenie jakichś granic z perspektywy roku, dwóch, trzech, że czegoś kiedyś nie było z perspektywy dyskusji w studiach telewizyjnych czy szerzej w mediach?
Tak. Tak. Tak, ten nasz apel w sprawie języka pogardy no, zawierał właśnie, znaczy ten nasz tekst zawierał właśnie apel o to, żeby jednak nie stosować, znaczy nie umniejszać tak rozmówców czy jakieś osoby, o których mówimy. Inaczej mówiąc, nie traktować ich z pogardą, bo to właśnie dokładnie o to chodzi. To wzięło się z tego...
Ale umniejszanie, wejdę pani słowo, umniejszanie w polityce przeciwnika, no to to jest podstawowa kwestia retoryczna.
Znaczy, nie, ale umniejszanie z pogardą, o to chodzi, prawda? Bo czym innym jest krytykowanie, czym innym nawet są jakieś tam złośliwości, a czym innym jest pogarda. No nie będę tutaj przytaczać przykładów. Powiedziałabym, że po ostatnich wyborach prezydenckich to bardzo już właściwie przekroczyło jakąś granicę, którą się wydawało się, że jest nieprzekraczalna. Że kiedyś myśleliśmy, że doszliśmy do ściany w jakiś tam sposobie używania języka, jeśli chodzi o tę sferę, a teraz już ta ściana coraz bardziej się przesuwa.
Ja spróbuję namówić panią na przykład, zostawiając na razie, czy w ogóle kwestię tego, który z polityków jest bardziej odpowiedzialny za tę pogardę w języku i kto jest bardziej tu kreatywny. Ale gdzie pani widzi te przykłady? Gdyby mogła pani jakieś...
No dobrze, to ja powiem nazwisko, no na przykład Grzegorz Braun i jego środowisko. To powiem, bo to jest widoczne jak na dłoni, prawda? Ale nie tylko. No, nie będziemy teraz może już tutaj tak szczegółowo, zresztą w nowym roku, w święto to...
To trzeba, wie pani, no. W święta też się ludzie kłócą, też sobie docinają.
No tak, ale to nie chodzi o kłótnię, tak jak mówię, tylko no, o odbieraniu ludziom nawet bycia człowiekiem, prawda? O takim dehumanizowaniu, o takich zabiegach dehumanizacyjnych. No, długo bym to na taką rozmowę dłuższą bym <laughs> może wolała zostawić ewentualnie.
Z przyjemnością. Pani profesor, jeszcze a propos tych 11 zmian, które wchodzą dziś w życie, są na horyzoncie kolejne, nad czym myśleliście, ale na razie...
Nie, proszę, nie, proszę Państwa.
Nie można takich zmian wprowadzać po kawałku. Ostatnia zmiana ortograficzna miała miejsce w 1936 roku. Po drodze było kilka jakichś takich mniejszych i w zasadzie one nie były jakoś tak ogłaszane, tylko gdzieś w tym słowniku ona się pojawiła, w tamtym i tak dalej.
Korekt.
I tak naprawdę nie wiadomo było, jak ta ortografia wygląda do końca. Więc myślę, że no z 90 lat pewnie <laughs> trzeba będzie poczekać, może trochę krócej.
Czyli tego się już uczymy na bank.
Tego się uczymy już, tak. To znaczy ja bym powiedziała, że nawet się tego i uczymy, ale nie musimy uczyć, dlatego że to było już cały czas.
Nikt tego...
I to zapytam jeszcze na pewno, jakby pan napisał, poszedłbym do kina i bym obejrzał film. I bym. Łącznie czy rozdzielnie?
I napisałbym oddzielnie.
No, to napisałby pan błędnie, bo do wczoraj obowiązywała pisownia by, byś i tak dalej ze spójnikami łączna.
Z i?
Ze spójnikami, a i jest spójnikiem. Wyszedłbym z domu, ale bym tam nie poszedł.
No, wyszedłbym, to wiadomo.
To, ale nie, wyszedłbym, to wiadomo. Ale bym, to też należało do wczoraj pisać łącznie.
A dziś już można oddzielnie? Czy trzeba?
Trzeba. To proszę mi powiedzieć, konia z rzędem temu, kto pisał tego typu połączenia łącznie. Więc proszę państwa, nie muszą się państwo tego uczyć, bo państwo to już wiedzą.
To prawda. Gdyby ktoś miał wątpliwości, to wszystkie te zasady opisaliśmy i w Interii, i w polsatnews.pl.
I ja jeszcze tylko powiem, na stronie Rady Języka Polskiego jest i również no, pragnę powiedzieć, że dostaliśmy dotację celową ministra nauki i szkolnictwa wyższego na słownik ortograficzny, który będzie za rok online za darmo.
Tak. No właśnie.
Dopiero za rok, bo bardzo często jest to zarzucane, że słownik powinien wyjść razem z tego, ale po prostu trzeba było o te fundusze zawalczyć.
Tak. Pani profesor Katarzyna Kłosińska, przewodnicząca Rady Języka Polskiego. Dziękuję pięknie, pani profesor.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego w nowym roku.
Wszystkiego dobrego.